A czego brakuje?
No jesteśmy na miejscu właśnie ze strażakami Ochotniczej Straży Pożarnej z Biadolin Radłowskich razem z prezesem. Przechodzą chłopaki szkolenie, sposób użycia samochodu strażackiego, odbiór taki techniczny tego samochodu i, i mam nadzieję, że będą bardzo zadowoleni. Zresztą widać po ich minach, że cieszą się niesamowicie, niezmiernie.
Na drugi też by trzeba było wypisać.
Dobra, to ja ich wypiszę. Aha, dobra, to wypiszę jeszcze raz.
No i od razu podpiszę.
Dudzik.
Tak
Widzicie, jak dobrze mamy z burmistrzem, nawet nam burmistrz papiery wypełnia. Aż nam głupio.
To macie znajomości, no.
Dudzik Zbigniew.
Ktoś tu mądry musi być. Nie?
Instrukcja obsługi e, Lukasa, tych nożyc, nie rozpierak to jest, tak? Nożyce, przepraszam. E, instrukcja obsługi i karta gwarancyjna ogrzewania przy, przy autopompie. Schemat, jak zbudowana jest pompa, taką, taką płytę z, z taką...
Czyli procedura jest taka, że dzwonimy na serwis, umawiamy się.
Tak, wy mówicie, że tego i tego dnia, my musimy wysłać zlecenie, żeby, żeby na nas było
No ale musi być dokładnie rok, czy...
To mówię, wcześniej zadzwońcie jakiś miesiąc i, i oni wam...
To, to jak z każdym autem, dzwoni się na serwis, ja to przerabiałem.
Tak, ustalacie datę.
Będziecie mieli jakiś wcześniej. Do tego jest dwa klucze zapasowe, jakby groty, jakby wam gdzieś się tam jakiś złamał czy coś, to można, można go sobie wykorzystać. Dwa piloty centralnego zamka, jeden tu na ręce burmistrza do sprawdzenia. Do sprawdzenia, czy, czy działa, jak podejdziemy sobie do samochodu, można sobie sprawdzić.
No to poszczęściło się nam. I raz, że, że, że dostaliście to dofinansowanie, dwa, że, że akurat no, Tak jak po, powinno.
no to wszystko poszło tak.
Oświetlenie zewnętrzne, zasilanie zabudowy włączymy. Wszystkie schowki otwieramy, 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 nie bójcie się. Do samej góry.
Teraz burmistrzu to, co
tam po środku, nie, nie, tam między...
Nie, nie, to tam, tam wie pan co.
Aha, on jak się nabije powietrze, to się
Co to jest?
Rozpierak,
Możecie włączyć samochód, jak chcecie.
Rozcinania samochodu,
tak, oświetlenie zewnętrzne. Wejdźcie sobie na dach, zobaczcie, czy jest wszystko tak pomontowane, jak ustalaliście. Przepraszam.
Przynajmniej teraz wiem, co mają, nie?
Tam jeszcze będzie temat taki, bo wy antenę nam założyliście naszą.
No już
No, serce samochodu. No.
Tak.
Serce samochodu.
To już trzeba wiedzieć, co to.
Weźmiemy zaraz ten.
Jeszcze tu powinien mieć szóstkę.
Gdzieś miało być. Chyba jest założone.
Znaczy, no bosak to będzie pewnie kawałek paska do, do przypięcia, jak najbardziej.
Tak, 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 patrzę właśnie gdzie to. Ja mam, tylko czekaj, bo nie chcę go rzucać, bo...
Nie, otworzyć.
Otworzyć?
Na myśli.
Co autorysta miał na myśli? To myślę, że to są tłumice wsuwane, tu i dwa paski.
No to tak, tak.
Łopaty, tu na pewno nastawniaki.
To jest obudowa kompozytowa.
Drabinka fajnie weszła. Jest.
Niebieski
że Tak, tak, tak. Ale to... To co, jedziemy po kolei?
Wyjście. A co oni to mają? Monitor z tyłu?
W tą stronę. Dobra, jest okej, dobra. Hydronetka plecakowa, dwie sztuki jest. Sito kominowe jest, widziałem w stronie. Łom Stanley Fatmax żółty jest tam.
Jest.
Niagarami.
O, wyjeżdżamy.
Są podpory.
To są te.
Liny drewniane sześć, te małe. Nie, nie będzie tak. Gdziekolwiek indziej, tu jest miejsce.
Jest na górę.
Tu jest miejsce na trzy karnistry piątki.
No to tak my się umawiali, nie?
Tak my się umawiali i tak jest.
Wymarzysz tam, wrzucisz coś innego.
Muzyczkę wrzucisz wtedy.
Dwie gaśnice.
Głośno.
O, to jest to. Zobaczyć, czy silnik jest.
O, i, i jechać w górę.
Idzie. Paweł tak.
Gratuluję przede wszystkim strażakom Ochotniczej Straży Pożarnej w Biadolinach Radłowskich tego samochodu, którego otrzymują dzisiaj. I mam nadzieję, że będzie im służył bardzo, bardzo długo. A ja sam jestem też bardzo szczęśliwy i zadowolony, że kolejnej jednostce udało mi się po prostu pomóc w zakupie te, takiego samochodu. I jak to mówią, krótko, niech im służy. Dziękuję.